To wspaniała tradycja, kiedy harcerze przychodzą do nas z tym światełkiem. Ja w imieniu was wszystkich jej przyjmuję. To jest symbol, który w tym czasie przedświątecznym daje nam nadzieję, nadzieję na przyszłość. To światełko daje nadzieję na przyszłość całemu światu, ale dzisiaj jest to nadzieja dla nas, dla Bielska-Białej. Bardzo wam dziękuję za ten kolejny rok. Życzę wam, abyśmy zawsze, pomimo różnych poglądów, zawsze byli razem, tworzyli wspólnotę różnorodną, bo Bielsko-Biała to miasto dla każdego. Życzę wam przede wszystkim zdrowia i optymizmu, a dzisiaj świętujmy i z nadzieją wracajmy do domów. Zabierzcie ten płomień w swoich sercach i bawmy się w tym naszym pięknym mieście. Mam nadzieję, że spełniamy wasze oczekiwania, zwłaszcza w ten świąteczny czas. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
A teraz niech się dzieje cud Bożego Narodzenia, moi drodzy. Oto przed Państwem w Bielsku-Białej Enej i to Enej kolędowo. Przywitajcie ich gorąco, gramy!
Przyjechaliśmy do was z Olsztyna, żeby was trochę rozśpiewać i wprowadzić w ten piękny, magiczny czas, do którego się zbliżamy. Zaczynamy! Wśród nocnej ciszy Super! Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Wielkie brawa dla was, dzięki!